Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku i dzisiaj zaprezentuję Wam proces tworzenia mojego makijażu dziennego na upały, takiego pewnego, który utrzymuje mi się wiele, wiele godzin. Za oknem aktualnie mamy ekstremalne temperatury, więc mam nadzieję, że tym filmem wpisze się w Wasze potrzeby. Także pokażę Wam, jak to krok po kroku dokładnie u mnie wygląda i jakich kosmetyków w takiej sytuacji lubię używać, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania dalej. Każdy makijaż, nawet ten na upały, zaczynam od pielęgnacji. Bardzo polubiłam się ostatnio z bazą Hello Body. To jest baza rozświetlająca Coco Prime i ona przepięknie rozświetla skórę, daje mi fajne nawilżenie pod makijaż, ale nie jest na tyle ciężka, że nawet w upały makijaż się na niej nie ślizga i to mi bardzo odpowiada. Ona też fajnie się sprawdza, jeżeli nie chcecie używać podkładu latem, ponieważ nie lubicie nosić makijażu. Ona daje delikatne rozświetlenie, przez co skóra wygląda zdrowiej niż kiedy jej nie ma. Możecie zobaczyć na mojej dłoni, jak ona przepięknie odbija światło. Kolejny krok w pielęgnacji to krem pod oczy, ale tutaj uwaga, latem w szczególności on musi działać, ale musi być super lekki, żeby nie pokłócił się w żadnym stopniu z korektorem. Na większości moich bogatych kremów korektor się waży, zbiera się w załamaniach, w szczególności w czasie upałów, więc muszę zwracać uwagę na krem, który działa. Pięknie nawilża okolice pod okiem, ale jest na tyle leciutki, że nie pokłóci mi się z korektorem. I tutaj mam również produkt Hello Body, to jest Coco Smooth, również seria kokosowa i on jest na tyle leciutki, że przepięknie nawilża mi tą skórę pod oczami, ale właśnie nie wpływa negatywnie na mój korektor, więc jest dla mnie bezpieczny. Nakładam małą ilość pod oczy. I ostatnio na Instagramie wspominałam, że dostałam od Hello Body kod rabatowy minus 20% z kodem DIM20 na cały asortyment bez daty ważności, a teraz dodatkowo jeszcze macie kod DIM30, który daje Wam 30% rabatu na wszystkie zestawy, zarówno te gotowe, jak i te, które możecie skompletować sobie sami, bo jest tam taka opcja na stronie Hello Body, także jeżeli planujecie zakupy, to korzystajcie z moich rabatów, bo naprawdę warto, będzie trochę taniej. Na tak przygotowaną skórę nakładam moją ulubioną mieszankę podkładów na lato, w szczególności na upały, o której mówiłam ostatnio, w zeszłym tygodniu w filmie. I jest to mieszanka kremu BB Skin 79 w wersji pomarańczowej z jedną kropelką podkładu L'Oreal Infallible Fresh Wear. I to jest mieszanka idealna, która utrzymuje mi się cały dzień w stanie nieskazitelnym, Naprawdę wszyscy, jak widzą mnie po wielu godzinach noszenia makijażu w ekstremalnie ciepły dzień, nie dowierzają, że to naprawdę tak dobrze wygląda, więc teraz nakładam, a Was odsyłam do filmu, jeżeli chcecie się o tej mieszance dowiedzieć więcej. Kremu BB Skin 79 nakładam dwie konkretne pompki, ponieważ lubię mocne krycie, a dodatkowo on ma w sobie filtr SPF 50, więc zależy mi też na ochronie przeciwsłonecznej i kiedy nakładam jego w dużej ilości, już nie nakładam na twarz żadnego innego filtra. Natomiast do tej mieszanki dodaję jedną taką niepełną pompkę L'Oreal Infallible i najpierw aplikuję sobie na twarz palcem. Rozkładam produkt na twarzy, rozgrzewam go troszeczkę w palcach. On się wtedy dużo lepiej wtapia w skórę. A następnie wszystko wklepuję miejsce po miejscu gąbeczką Hulu. Ostatnio moją ulubioną gąbeczką do makijażu. Resztką tego, co mam na gąbce, wchodzę w linię włosów, żeby tam nie było takich, wiecie, prześwitujących placków między włosami bez podkładu, ale żeby tego podkładu już na gąbce nie było dużo, ponieważ on się brzydko osadzi na włosach. I na tym etapie mogę przejść do korektora. Mój ukochany korektor pod oczy, czyli Golden Rose HD Concealer. I to jest korektor, który ja zawsze wybieram, kiedy chcę połączenie lekkiej konsystencji, komfortu pod oczami i dobrego krycia, bo to właśnie ten korektor mi daje. Pod oczami rozkładam go w kształt trójkąta, nakładam również troszeczkę na powieki, na skrzydełka nosa i odrobinę na brodę. To wszystko teraz blenduję gąbką. Trik, który polecam Wam, jeżeli chcecie z tego korektora wyciągnąć jeszcze więcej krycia, po nałożeniu zostawcie go na chwilkę, żeby on troszeczkę zastygł na skórze i dopiero później rozblendujcie wszystko za pomocą gąbki. Wtedy otrzymacie trochę większe krycie z produktu. I kluczem do tego, żeby tak przygotowany makijaż twarzy trzymał się nieskazitelnie przez wiele godzin, nawet w upale, jest utrwalenie go pudrem. Ja dzisiaj użyję jednego z moich ulubionych pudrów transparentnych Wibo Fixing Powder. Ale uwaga, nakładam ten puder za pomocą gąbeczki, najpierw pod oczy, bo tam najszybciej zbiera mi się w załamaniach korektor, więc muszę to utrwalić, zanim korektor zdąży wejść w te wszystkie zmarszczki mimiczne. I w taki sam sposób pudruję resztę twarzy. Większą ilość pudru nakładam na strefę T, bo wiem, że ona w ciągu dnia mocno mi się przetłuszcza.
Czoło. I resztę twarzy pudruję również odrobinkę mniejszą ilością pudru, miejsce po miejscu wciskając ten puder w skórę. Może się wydawać, że tego pudru na twarzy będzie dużo, ale nic bardziej mylnego. Zaraz zbiorę sobie nadmiar i skóra zaabsorbuje tyle pudru, ile potrzebuje, żeby dobrze utrwalić makijaż. Używanie gąbeczki do aplikacji pudru w ten właśnie sposób, tej samej gąbeczki, którą wcześniej nakładałam podkład, daje jeszcze bardziej naturalny, mniej pudrowy efekt, ponieważ za pomocą pędzla rozsmarowujemy puder tak jakby na powierzchni tego podkładu. A tutaj dzięki temu, że ja wciskam go tak jakby w skórę i w ten podkład, który był nałożony, wszystko scala mi się w jedną całość i tworzy taką jedną konkretną, trwałą warstwę, która po pierwsze naturalniej wygląda, a po drugie dłużej się utrzymuje. Teraz za pomocą dużego pędzla do pudru doklepuję wszędzie, gdzie jeszcze mogłam coś pominąć. I od razu też zmiatam sobie nadmiar pudru z miejsc, gdzie on był nałożony w większej ilości. Nakładam puder również na szyję, ponieważ tutaj zjechałam troszeczkę podkładem i nie chcę, żeby on mi się odbił na ciuchach w ciągu dnia. Więc kiedy on będzie utrwalony, nic tutaj się nie odbije. Dobra, moi drodzy, na tym etapie, zanim przejdę do malowania brwi, dokończę sobie makijaż twarzy i teraz czas na przybrązowienie sobie twarzy, wykonturowanie delikatne policzków, żeby twarz dostała życia i wyglądała trochę szczuplej. I moje odkrycie najnowsze, jeżeli chodzi o bronzery, bronzer firmy Nabla w kolorze Gotham. Jest to ulubieniec wielu wizażystek, wielu youtuberek już od wielu, wielu lat, natomiast ja odkryłam go niedawno i żałuję, że tak późno, bo jest rewelacyjny. Kolor jest tak uniwersalny, tak neutralny i tak jasny, że nawet przy mojej bladej cerze daje przepiękny, nieprzesadzony efekt i po prostu się w nim zakochałam. Używam go od kilku tygodni non-stop i teraz już tak jakby no nie wyobrażam sobie go nie mieć, także polecam, jeżeli jeszcze nie próbowaliście. Tutaj pędzel do konturowania, którego używam, to Blended 140. Bardzo lubię go do takiego precyzyjnego budowania policzka. I delikatnie nakładam bronzer na kości policzkowe, na skronie, na linię włosów. Nakładam go trochę na uszy I pod linię żuchwy, żeby utworzyć tutaj taki optyczny cień i troszeczkę wyszczuplić te okolice. I teraz zostawiam ten sam pędzel, tylko omiatam troszeczkę nadmiar tego bronzera, żeby tutaj nie było produktu. I przechodzę do mojego kolejnego ulubionego produktu, czyli palety rozświetlaczy SIN Skin by Patricia Kazadi. Używam tych dwóch odcieni, czyli jasnego na szczyty kości policzkowych, odrobinę na czoło, na nos i na brodę. Natomiast tego jako róż i dopełnienie całego policzka, żeby połączyć bronzer z rozświetlaczem. I ta paleta właśnie daje mi ten piękny efekt, o który tak często pytacie w moich filmach i na moich zdjęciach. Także ta paleta sztos, rewelacja, naprawdę. Pierwszy, jaśniejszy kolor, tak jak mówiłam, na szczyty kości policzkowych. Zobaczcie ten błysk. Piękna, naturalnie wyglądająca tafla, bez żadnych drobinek. Coś pięknego. Nie mogę już funkcjonować bez tej palety. Troszeczkę nad brew, nad drugą też. Nie nakładam na środek czoła, żeby nie tworzyć iluzji przetłuszczonego czoła. Troszeczkę na nos, ale skupiam się na grzbiecie nosa, a nie na samym czubku. Łuk Kupidyna oczywiście i broda. Zobaczcie, jak on pięknie buduje światło na twarzy. Jest coś niesamowitego. Dzięki temu rozświetlaczowi matowa skóra pokryta pudrem, taka płaska skóra, odzyskuje trójwymiarowość i odzyskuje taki naturalny, zdrowy wygląd, ponieważ on wygląda super, tak subtelnie, pomimo tego, że jest mocny, on wygląda subtelnie, ponieważ nie ma w sobie żadnej drobinki. Teraz ten drugi kolor, który jest na pograniczu rozświetlaczu różu, nakładam na granicę rozświetlacza z konturowaniem i na policzek, żeby stworzyć tutaj efekt trójwymiarowego policzka. Uwielbiam, uwielbiam to, jaki efekt te dwa produkty dają. Ten bronzer i ta paleta rozświetlaczy to jest coś pięknego. Nakładam też troszeczkę tego ciemniejszego rozświetlacza na grzbiet nosa, żeby stworzyć taką iluzję delikatnie muśniętego słońcem nosa. To wygląda bardzo zdrowo. I również troszeczkę nakładam go tutaj na skronie, żeby również tutaj się pojawiło troszeczkę koloru. Na tym etapie przechodzę do brwi, podkreślam je tak jak zawsze. Zaczynam od palety cieni do brwi Golden Rose w kolorze Ash. Mieszam tutaj dwa kolory ze sobą, żeby utworzyć taki pośredni efekt na brwi. Zaczynam od jasnego, wypełniam sobie całą brew, później ciemniejszy nakładam na sam koniec, żeby ją bardziej zdefiniować. Ale ogólnie bez tej palety nie wyobrażam sobie makijażu brwi. Już od kilku lat. I zobaczcie, tak wygląda brew pomalowana samym cieniem. Jeszcze będę ją przejeżdżać żelem do utrwalania włosków na brwi, ale już sam cień daje mi tak piękny, naturalny efekt, że naprawdę tej palety nie zamieniłabym na nic innego. Dodatkowo ja lubię przykładowo również podkreślać brwi za pomocą pomady, ale jest to o wiele bardziej czasochłonne niż pokrycie brwi cieniem. Teraz żel do brwi. Dzisiaj użyję przejrzystego żelu do brwi z Anastazji, żeby tylko ułożyć włoski w miejscu i troszeczkę nabłyszczyć. Nabłyszczone włoski na brwiach przepięknie komponują się z taką świetlistą skórą. Także to dzisiaj robię. Po przejechaniu włosków żelem też dokładnie widać, gdzie warto jeszcze troszeczkę wypełnić luki między włoskami za pomocą cienia, więc jak żel wyschnie, zaraz to dokończę. W międzyczasie szybciutko podkręcę sobie rzęsy. I tak, jeśli chodzi o mój codzienny, taki leciutki makijaż dzienny, to polega on na nałożeniu tuszu do rzęs i jakiegoś błyszczyka na usta, żeby było delikatnie. Natomiast jeżeli wybieram się gdzieś, gdzie chcę wyglądać troszeczkę bardziej fancy, to nakładam sztuczne rzęsy, kleję je od dołu przy takim no make-up na powiekach i nakładam jakąś mocniejszą pomadkę i wtedy z makijażu dziennego robię taką wersję bardziej konkretną. Dzisiaj jako tuszu do rzęs użyję maskary Maybelline Lash Sensational. Dawno jej nie używałam, a bardzo ją lubię, więc tak jak mówiłam, wracam do dorysowania kilku włosków za pomocą cienia na brwi. I na koniec już praktycznie moja ulubiona mieszanka na ustach, o którą pytacie zawsze, jak ją noszę. I to jest konturówka NYX Lavender and Lace. To jest taki chłodny, zgaszony róż. Natomiast jeżeli chodzi o błyszczyk, który nakładam na to, to mój ulubiony błyszczyk Fenty Beauty Fussy. Zaczynam od konturówki, ponieważ nakładam ją na całe usta, żeby stworzyć sobie bazę do tego błyszczyka. Wtedy usta wyglądają o wiele ładniej niż sam błyszczyk, chociaż sam błyszczyk już daje ładny efekt, ale na tej konturówce to jest szał. Ubieram sobie najpierw nadmiar lanoliny, który miałam na ustach. Konturówka nałożona, stworzyłam nią kształt ust i wypełniłam delikatnie środek. I na to nakładam odrobinkę błyszczyka Fussy i zobaczcie, co się dzieje.
Ten błyszczyk daje mi na ustach najpiękniejszy efekt, jaki w życiu miałam, jeżeli chodzi o błyszczyki. I dodatkowo on się przepięknie zjada i kiedy mi się zje, konturówka nadal zostaje, więc kształt ust, który wyrysowałam sobie tak, żeby był ładniejszy od mojego naturalnego, pozostaje i wystarczy w ciągu dnia dokładać delikatną warstwę błyszczyka, a usta wyglądają cały czas jak świeżo pomalowane. Na koniec troszeczkę rozświetlaczy SIN Skin nakładam również na dekolt, żeby wszystko się ładnie równoważyło z twarzą. Zobaczcie, jak dekolt wtedy przepięknie, subtelnie odbija światło. Możecie to teraz zostawić na tym etapie, ale jeżeli chcecie uzyskać jeszcze większą, ekstremalną trwałość w upalne dni, warto makijaż utrwalić za pomocą mgiełki. Ja lubię do utrwalania Maca Fix Plus albo All Nighter, czyli mój ulubiony spray do utrwalania makijażu, który nie daje mi takiego ciężkiego efektu na skórze. Ale możecie nawet użyć wody termalnej, jeżeli nie macie takiego sprayu fiksującego, ponieważ już sama woda termalna sprawi, że wszystkie warstwy makijażu stopią się w jedną całość i zniwelujecie jeszcze ten efekt pudrowości, który mógł na skórze pozostać. Także ja wybieram dzisiaj All Nighter, to jest mój ulubiony spray fiksujący i nawet używany codziennie nie robi na mojej skórze żadnej krzywdy. To jest dodatkowo jeszcze fajne orzeźwienie w trakcie upału, więc polecam chociażby wodę termalną. Nawet w ciągu dnia możecie się spryskiwać, żeby odczuć delikatną ulgę. I makijaż jest skończony. Gdybym chciała go jeszcze troszeczkę dopełnić, tak jak mówiłam, dokleiłabym jakieś rzęsy od spodu, albo delikatniejsze, albo mocniejsze, w zależności od humoru. I tak słuchajcie, od jakiegoś czasu wygląda moja makijażowa codzienna rutyna. Może wygląda to na czasochłonne, natomiast jeżeli robię to odruchowo i nic nie mówię przy tym, to spokojnie ten makijaż robię w 15 minut, to jest taki maks. Także to się u mnie sprawdza, te techniki dają mi ekstremalną trwałość nawet w upalne dni i za ten makijaż jestem pewna. Także mam nadzieję, że przemycicie z tego filmu coś dla siebie i będziecie robić trwałe, pięknie wyglądające makijaże nawet w upale. Także bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film był przydatny i mam nadzieję też, że widzimy się w kolejnym. Buziaki, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.